A dzisiaj witam się z Wami Basią Wielką Księgą Świąteczną, która patrzcie, jak pięknie błyszczy. To jest książka wydawnictwa Harper Kids. Oczywiście, że Basia jest pod patronatem aktywnego czytania. Basia ma już piętnaście lat, w sensie ta seria, bo sama Basia nadal chodzi do przedszkola. Tutaj nic się nie zmienia i u Basi święta są nieidealne, jak to w tej rodzinie. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką i bookmarketerką. Od kilku lat opowiadam Wam o ciekawych, mądrych książkach dla dzieci. Znajdziecie mnie na blogu Aktywne Czytanie. Jest też podcast nie tylko dla mam. Serdecznie Was tam zapraszam, a my już zaglądamy, co tam słychać u Basi i u jej rodziny. Wielka Księga Świąteczna to są zebrane historie o Basi, które być może gdzieś już Wam kiedyś wpadły w ręce. Co my tutaj mamy? Mamy Mikołajki, mamy Basia i Boże Narodzenie, Basia i zwierzaki, są Śnieżynki oraz Basia i narty. Między tymi historiami, takimi dłuższymi opowieściami, jest tu kilka aktywności dla dzieci, czyli takie przygotowanie do świąt, jeśli ktoś lubi Basię, zna albo po prostu chce poznać, chce, żeby było rodzinnie, wesoło, no to taka jest Basia, niekoniecznie jest to wszystko takie, wiecie, sztywne i idealne. Mamy tutaj wstęp, opowieść o pierniczkach, że no życie bez nich, a już święta i zima byłyby bez sensu, totalnie bez sensu, zgadzam się z tym. Chciałam Wam bliżej opowiedzieć o Mikołajkach, które tutaj dzieci spędzają wspólnie, w sensie w przedszkolu. Tutaj losowanie prezentów, więc pani, która to wszystko nadzoruje, jej zależało na tym, żeby to nie były drogie prezenty, ale żeby były od serca, więc jeżeli coś robimy, robimy to sami dla naszych, no wylosowanych w tym przypadku osób. Może to być wisiorek z kwiatkiem, Basia ma małego szklanego pieska z błękitnym nosem, czyli zobaczcie, jakie to są drobiazgi. Jeśli jakieś dziecko dostało słodycze, to chodziło o to, żeby to były ciastka pieczone w domu, więc takie drobiazgi, a jednocześnie pokazujące, jak miło jest obdarować innych i fajnie, że inni o nas pomyśleli. I tutaj mamy, jak zrobić prezent w pudełku. I chyba na tym pudełku tutaj najbardziej się skupiamy, czyli taka ozdoba, no, do której też trzeba się przyłożyć. Mamy opowiadanie Basia i Boże Narodzenie, w którym to mama ma chorą rękę, nie może nią nic robić, no i rodzina musi się zająć przygotowaniem do świąt. Na szczęście do akcji wkracza babcia, która bardzo pomaga, ale oczywiście też, że i tatuś pomaga, i dzieci pomagają i to jest ten moment, kiedy mama musi odpuścić, chociaż łatwo nie było. I to jest ten moment, kiedy dzieci są bardzo, bardzo, a może bardziej niż zwykle, zaangażowane w robotę przedświąteczną. Mama tutaj oczywiście to, co może, to robi, na przykład lepienie łańcuchów, ok, No ale już takie cięższe rzeczy, wiadomo, że tym trzeba się już zaopiekować i to muszą zrobić dorośli, ale razem z dziećmi. Jest Wigilia, a ja tutaj lecę po słynne śledzie pod kołderką. To jest przepis taty, bo tata nakupił śledzi w tym, w tej historii. I zobaczcie, jest tu kilka takich właśnie aktywności w kuchni, do których jak najbardziej zachęcam, żeby zaangażować maluchy. Przecież to będzie ogromna radość. Chcę Wam też powiedzieć dla wszystkich, którzy nie znają, bo pada tutaj pytanie o świętego Mikołaja. Zuzia powiedziała, ciągnęła niezrażona Basia, że chyba nie myślę, że jakiś krasnal w czerwonej czapce podrzuca mi prezenty. Wiesz, córeczko, mama poddała się i usiadła na chwilę. Zuzia z jednej strony zupełnie nie ma racji, ale z drugiej to ja się z nią troszkę zgadzam. Zgadzam się z nią w sprawie tego krasnala. Ja też bym nie chciała dostawać prezentów od przebierańca w czerwonej czapce. Tylko że święty Mikołaj nie jest wymysłem, naprawdę żył. Był biskupem, który rozdał cały swój majątek. Nie zrobił tego na pokaz. Zależało mu na szczęściu dzieci, a nie na tym, żeby go chwalono. Więc my tutaj idziemy w tej historii w opowieść o biskupie, z którą Basia nie ma w ogóle żadnego problemu. W ogóle nie zadaje dalszych pytań, więc tylko tyle jest tutaj powiedziane. No i w kolejnych opowiadaniach mamy kolejne święta i kolejne przygotowania i zimowy czas i pierniczki i wszystkie te rzeczy, które dobrze, bardzo dobrze znamy z książek o Basi. I ostatnie Basia i narty, bo tak też można spędzać ten zimowy czas.